Dzień dobry, nazywam się Nina Brzezińska, jestem dyrektorem Liceum Ogólnokształcącego nr 1 imienia Marii Curie Skłodowskiej w Makowie Mazowieckim. To szkoła z ponad 80-letnią tradycją. Mogę śmiało powiedzieć, że jest to wiodąca szkoła w powiecie makowskim, jeśli mówimy tutaj o poziomie nauczania, zdawalności egzaminu maturalnego. Od 2019 roku możemy się poszczycić uzyskiwaniem srebrnych, brązowych tarcz miesięcznika Perspektywy. Co roku uzyskujemy takie tarcze. No w tym roku również pięknie stuprocentowa zdawalność. W szkole bardzo ważna jest infrastruktura, to w jakich warunkach uczą się uczniowie. Tutaj możemy się naprawdę pochwalić. W 2014 roku została otwarta powiatowa hala sportowa, która jest połączona przejściem łącznikiem właśnie z naszym liceum. Odbywają się tam również turnieje, nie tylko nasze szkolne, ale również powiatowe, czy też nawet na taką skalę ogólnopolską. Jeśli mowa o infrastrukturze, mamy 17 klas lekcyjnych, dobrze wyposażonych. Są oczywiście monitory, tablice interaktywne, z których korzystamy na zajęciach. Po remoncie szkoły, który zakończył się w 2019 roku, powstał też nowy pokój biblioteczny. Mamy tam księgozbiór w ilości około 15 tysięcy książek i zaznaczam, to nie są oczywiście tylko lektury. Uczniowie mają możliwość tak naprawdę decydowania o tym, jakie książki są zakupywane do tej biblioteki. Powstał również szyb windowy, także szkoła jest jak najbardziej przygotowana do przyjęcia uczniów z niepełnosprawnościami. Powstał nowy pokój nauczycielski, gabinet dyrektora, sekretariat. Jest nowa szatnia, w której uczniowie mają własne szafki, gdzie mogą trzymać książki oraz ubrania. Szkoła, która przygotowuje uczniów do podjęcia studiów wyższych, oczywiście powinna mieć współpracę z uniwersytetami, umowy partnerskie i my takie umowy oczywiście mamy. W 2020 roku podpisałam umowę ze Szkołą Główną Handlową. Już wiem, że nasza klasa, obecna klasa 2D, znów będzie klasą patronacką właśnie SGH. Z czym to się wiąże? Wiąże się to oczywiście z możliwością wyjazdu naszych uczniów na wykłady do Szkoły Głównej Handlowej. Również wykładowcy przyjeżdżają tutaj do nas. Oprócz tego w 2023 roku podpisałam umowę partnerską z Politechniką Gdańską i już dwukrotnie nasi uczniowie byli na takich dwudniowych wykładach właśnie na Politechnice. Mamy także podpisaną umowę z Katedrą Lingwistyki Uniwersytetu Warmińsko-Mazurskiego i też uczniowie jeżdżą tam na zajęcia. W tym roku już mamy zaproszenie, za chwilę tak naprawdę wyjazd.
Jako liceum mamy to szczęście, że funkcjonuje przy nas Stowarzyszenie Pomocy Liceum i działa bardzo prężnie. Dzięki temu, że stowarzyszenie może pozyskiwać środki zewnętrzne, szkoła jak najbardziej korzysta. Dzięki takim środkom zewnętrznym co roku organizujemy turnieje, czyli na przykład turniej piłki nożnej, turniej piłki siatkowej, Zakochaj się w sporcie, Basketmania. To są takie już cykliczne turnieje. Oprócz tego od zeszłego roku rozpoczęliśmy maraton maturalny, właśnie też dzięki pozyskaniu środków finansowych przez Stowarzyszenie Pomocy Liceum. Maraton maturalny polega na tym, że przyjeżdżają znani wykładowcy czy też nauczyciele roku, którzy przeprowadzają przez cały dzień zajęcia z uczniami z języka polskiego, z matematyki i języka obcego. Oprócz tego stowarzyszenie daje granty też dla naszych uczniów jako stowarzyszenie. Co roku uczniowie, którzy najlepiej zdali egzamin maturalny z matematyki, fizyki bądź chemii, otrzymują od stowarzyszenia nagrodę pieniężną. Myślę, że mogę śmiało powiedzieć, że w naszej szkole uczniowie czują się dobrze, są bezpieczni, są zaopiekowani i staramy się, aby była tu naprawdę dobra atmosfera. Również istnieje taka szeroko pojęta samorządność, bo oczywiście mamy samorząd uczniowski, ale w ogóle uczniowie mają tutaj dużo do powiedzenia w różnych kwestiach. Jesteśmy na to tak naprawdę, czego uczniowie od nas oczekują, bardzo otwarci. Na górze, na górnym holu znajduje się skrzynka zaufania, w której oni też mogą zostawiać swoje jakieś uwagi, wskazówki. No i my oczywiście odnosimy się do nich za każdym razem. Szkoła, myślę, że przygotowuje uczniów bardzo fajnie do tak zwanego wychowania obywatelskiego. Uczniowie biorą udział w bardzo wielu imprezach, które się tutaj dzieją. Między innymi to właśnie w budynku naszej szkoły po raz kolejny odbywa się realizacja projektu Młodzi Działają, który realizuje Fundacja Kocham Maków. Nasi uczniowie są między innymi członkami Młodzieżowej Rady Miasta. W szkole funkcjonuje wolontariat, również mamy radiowęzeł prężnie działający. Nawet możemy się pochwalić, że tutaj zarówno opiekun, jak i członkowie radiowęzła występowali w telewizji. No jakby takie możliwości też istnieją, promujemy szkołę jak najbardziej się da, ale tak naprawdę promują ją uczniowie, bo oni są sercem i życiem tej szkoły.
W szkole posiadamy własną kuchnię i stołówkę szkolną. Wydawane są obiady, naprawdę w niedrogiej cenie pyszne obiady. Mamy zupkę gorącą, drugie danie, jest kompocik, jakiś owoc do tego. Naprawdę warto, nie trzeba korzystać, że tak powiem, z jakichś zimnych posiłków gdzieś na mieście i naprawdę zachęcam, bo nasze obiady są po prostu pyszne.